Może jeszcze nie pokazuję Wam, jak opłacić, ale zobaczmy, co tutaj nam system wykazuje. Sprzedaliśmy 1000 kWh, wartość 460 zł. Mamy zużycie także wypisane co ile. Mamy no już fajnie tutaj podane koszty dystrybucji, opłata za obsługę, zniżka z portfela Pstryk jakaś, a to te 50 zł, które wlatywało w poprzednim miesiącu z polecenia po prostu, które każdy dostaje właśnie w drugim miesiącu. To jest te 50 zł tutaj, zniżka z portfela Pstryk. No i nam wyszło 45 zł do zapłacenia. Moja średnia cena. Możemy, tak jak widzicie, już zobaczyć też dokument. Zaraz to ogarniemy i zapłacić. Więc ja zaraz opłacę i przy okazji Wam pokażę, jak to można szybko zrobić, ale jeszcze zobaczymy dokument, który tutaj dostaliśmy. Tak przybliżę troszeczkę Wam. Mamy tak. No podsumowanie, co tu dużo mówić. Mamy energię.